Nasze lekcje historii zacznijmy od szybkiego przypomnienia, co udało nam się omówić do tej pory na lekcjach w klasie pierwszej. Epoką, która właśnie dobiegła końca, było średniowiecze, które trwało około tysiąca lat. Za jego początek uznaje się rok czterysta siedemdziesiąty szósty i upadek Cesarstwa Rzymskiego. A jeśli chodzi o koniec tej epoki, to historycy przyjmują różne daty. Bo może to być rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci i upadek Konstantynopola, rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi i odkrycie Ameryki, lub mogło to nastąpić około roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego razem z wynalezieniem druku. Koniec średniowiecza w Europie nie był czasem łatwym. Miały wtedy miejsce kryzysy, wojny i niepokoje społeczne. Wspomnę tu chociażby o wojnie stuletniej, jaka od tysiąc trzysta trzydziestego siódmego do tysiąc czterysta pięćdziesiątego trzeciego roku toczyła się między Francją i Anglią. Ostatecznie dzięki Joannie d'Arc udało się wyprzeć Anglików z terenów Francji. W połowie czternastego wieku miała też miejsce epidemia dżumy, która z jednej strony zabiła wiele ludzi, doprowadzając do wyludnienia kontynentu, z drugiej zaś przyniosła kryzys gospodarczy. Trudna sytuacja była też w Kościele Zachodnim. Był czas, że o tron papieski i zwierzchność nad Kościołem walczyło jednocześnie trzech papieży. Wprawdzie w piętnastym wieku udało się przywrócić jedność Kościoła, ale dawnego autorytetu Kościół już nie odzyskał. Co więcej, w czternastym i piętnastym wieku na chrześcijańską Europę najechali Turcy, którzy opanowali dużą część Półwyspu Bałkańskiego, a w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku zdobyli Konstantynopol. Przenosimy się do Polski, gdzie sytuacja wewnętrzna poprawiała się. Zawarto unię z Litwą, by wspólnie móc stawić czoła Krzyżakom. Władysław Jagiełło w latach tysiąc czterysta dziewiątym do tysiąc czterysta jedenastego toczył zwycięską wojnę z zakonem. Po nim na tronie polskim zasiadł jego starszy syn, Władysław trzeci Warneńczyk, który swój przydomek zyskał po śmierci w bitwie pod Warną. Po nim tron objął Kazimierz Jagiellończyk, który umocnił swoje panowanie, a jego synowie zostali władcami Polski, Litwy, Czech i Węgier. Ponadto Kazimierz Jagiellończyk zwyciężył Krzyżaków w wojnie trzynastoletniej, która trwała od tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego do tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku, dzięki czemu do Polski przyłączono Pomorze Gdańskie, Warmię, Żuławy, a zakon krzyżacki stał się lennikiem króla polskiego. Tyle tytułem wstępu. Przejdźmy do właściwego tematu lekcji. Zapraszam.
Piętnastowieczna Europa zmagała się z kryzysem gospodarczym. Po pierwsze, problemem stało się przeludnienie i zbyt mała ilość pól uprawnych. Brakowało też szlachetnych kruszców, zwłaszcza srebra i złota, które wywożono na wschód w ramach handlu, a złoża kruszców w europejskich kopalniach wyczerpywały się. Handel ze wschodem był utrudniony, odkąd Turcy zajęli Konstantynopol. To wszystko sprawiło, że zaczęto szukać nowej drogi na wschód, zwłaszcza że młodsi synowie szlacheccy, którzy nie mogli liczyć ani na ziemię, ani na karierę w swoich krajach, zaczęli szukać innych sposobów na zarobek i awans społeczny. Ale wyprawy oceaniczne stały się też możliwe dzięki innym zmianom, jakie zaszły w Europie. Zaczęto interesować się teorią o kulistości Ziemi. Rozwijała się kartografia i nawigacja, czemu sprzyjały nowo opracowane przyrządy. Pojawiły się też nowe typy żaglowców, karawele i karaki. Wzrosło zainteresowanie Europejczyków światem, co było możliwe dzięki rozwojowi humanizmu. Ważnym czynnikiem był też zapał ewangelizacyjny duchowieństwa, które chciało naukę o Jezusie Chrystusie zanieść też do nowych ludów. Portugalia, niewielkie państwo na zachodnim skraju Europy, zaczęła jako pierwsza poszukiwanie nowych ziem. W tysiąc czterysta piętnastym roku zajęła przyczółek w Afryce, marokańskie miasto Ceuta, a potem także wyspy Atlantyku, Azory, Maderę i Wyspy Zielonego Przylądka. W drugiej połowie piętnastego wieku przekroczyli równik, a w tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym roku Bartolomeo Diaz opłynął przylądek Dobrej Nadziei, czyli południowy kraniec Afryki. Vasco da Gama to portugalski żeglarz, który w latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem opłynął Afrykę i dopłynął do Indii. Był pierwszym Europejczykiem, któremu się to udało. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wrócił do kraju z ogromnym ładunkiem przypraw, które były wtedy bardzo cenne. Łącznie Vasco da Gama odbył trzy podróże morskie do Indii. W latach tysiąc pięćset dwa do tysiąc pięćset trzy poprowadził tam liczną flotę, dzięki czemu zdobył miasto Kalikat, zyskując przy tym bogactwa, ale też uznanie portugalskiego dworu królewskiego. Gdy powrócił do Lizbony, otrzymał tytuł admirała mórz indyjskich, a potem nawet wicekróla Indii. Przenieśmy się do Hiszpanii. Tamtejsi władcy, czyli Izabela Kastylijska i Ferdynand Aragoński, zajęci byli walką z Maurami na Półwyspie Iberyjskim. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku udało się pokonać ostatnią muzułmańską twierdzę. Wtedy dopiero Hiszpania zaczęła rywalizować z Portugalią o wytyczenie nowej drogi do Indii.
Krzysztof Kolumb to włoski żeglarz pochodzący z Genui. Zapoznał się z teorią florenckiego geografa Paola Toscanelliego, który wykonał mapę świata, biorąc pod uwagę teorię o kulistości Ziemi. Wynikało z niej, że przez Ocean Atlantycki można dopłynąć do Indii. Oczywiście nie wiedziano wtedy jeszcze o istnieniu Ameryki. Kolumba wsparła królowa Izabela Kastylijska, mimo że jej mąż Ferdynand Aragoński, ale też władcy Anglii i Francji nie wierzyli, że taka wyprawa może się udać. W ten sposób Kolumb wyruszył na zachód, dysponując trzema statkami. W wyprawie wziął udział zaledwie dziewięćdziesiąt osób. Zanim jednak opowiem Ci, jak przebiegła jego podróż, najpierw chcę opowiedzieć o jego statkach. Największa z nich była karaka, której nadano imię Santa Maria. Miała ona ożeglowanie rozpostarte na trzech masztach, co umożliwiało żeglugę nawet przy niesprzyjającym wietrze. Kasztele, czyli nadbudówki na dziobie i rufie, służyły za kajuty dowódców. Statek miał duże przestrzenie pod pokładem. Mieściły się tam pomieszczenia dla załogi, ładownia, w której przewożono zapasy jedzenia i słodkiej wody, a na samym dnie umieszczono balast, który stabilizował kołyszący się na falach statek. W wyprawie wzięły też udział dwie karawele, Pinta i Nina. Przyrządy nawigacyjne używane w tamtych czasach przez żeglarzy zostały wynalezione w starożytności, a niektóre w średniowieczu. Była więc busola, której używano do wyznaczenia północy i wytyczenia kierunku żeglugi. Kwadrant w postaci ćwiartki koła wyposażonej w podziałkę i przesuwany przeziernik. Przyrząd ten służył do wyznaczania położenia statku względem gwiazd. Astrolabium pozwalała ustalić wysokość ciał niebieskich i wyznaczyć szerokość geograficzną, na której znajdował się statek. I w końcu laska świętego Jakuba, będąca listwą z przesuwaną poprzeczką, umożliwiała zmierzenie kąta pomiędzy powierzchnią oceanu a położeniem gwiazd. Krzysztof Kolumb trzeciego sierpnia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku wypłynął z hiszpańskiego portu w Palos i udał się na południowy zachód. Od dziewiątego sierpnia do szóstego września zatrzymał się na Wyspach Kanaryjskich, by uzupełnić zapasy i naprawić uszkodzenia statków. Po trwającej miesiąc żegludze siódmego października zaobserwował ptaki, które były dowodem na bliskość lądu. dwunastego października udało im się przybić do nieznanego lądu, którym była wyspa w archipelagu Bahamów. Kolumb nadał jej nazwę San Salvador. dwudziestego ósmego października odkryli Kubę, a piątego grudnia przybyli do Haiti, czyli Hispanioli. Tam dwudziestego piątego grudnia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku stracili statek Santa Maria, który osiadł na mieliźnie.
piętnastego stycznia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku wyruszono w drogę powrotną. Między siedemnastym a dwudziestym trzecim lutego zatrzymali się jeszcze na portugalskich wyspach Azorach. czwartego marca odkrywcy przybyli do Lizbony, a piętnastego marca Kolumb spotkał się w Barcelonie z hiszpańską parą królewską. Przywiezione z Ameryki, którą zaczęto nazywać Nowym Światem, złoto, egzotyczne owoce i nieznane dotąd zwierzęta zachęciły władców hiszpańskich do organizowania kolejnych, większych wypraw. W latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć miała miejsce druga podróż Kolumba. Tym razem wyruszyło na nią siedemnaście statków i około tysiąca pięciuset ludzi, którzy mieli osiedlić się na nowym lądzie. Odkryto wtedy Małe Antyle i Jamajkę. Kolumb do końca życia był przekonany, że dotarł do Indii. Za swoje wybitne osiągnięcia dostąpił licznych zaszczytów. Z czasem jednak popadł w niełaskę, uwięziono go i zmarł w zapomnieniu. Obecnie historycy oskarżają go o brutalność i zapoczątkowanie mordowania rdzennych mieszkańców Ameryki. W odpowiedzi na nowe odkrycia geograficzne papież Aleksander czwarty postanowił rozgraniczyć strefy wpływów Portugalii i Hiszpanii. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym czwartym roku oba te kraje zawarły traktat w Tordesillas, zatwierdzając nowy podział świata wzdłuż południka przebiegającego około dwóch tysięcy kilometrów na zachód od Wysp Zielonego Przylądka. W ten sposób Ameryki stały się hiszpańską strefą wpływów, a Portugalii przypadły Afryka i Azja. Ciekawostka. Amerigo Vespucci, włoski żeglarz z Florencji w służbie hiszpańskiej, zbadał na przełomie piętnastego i szesnastego wieku wybrzeża Ameryki Południowej. Jako pierwszy stwierdził wtedy, że to nie Indie, a nowy kontynent, który zaczęto określać Nowym Światem. Barwnie opisywał on nieznane lądy i zamieszkujących je ludzi. Jego listy w szesnastym wieku wydrukowano w kilku językach. To od jego imienia kontynent nazwano Ameryką, a ta nazwa pojawiła się na mapie po raz pierwszy już w tysiąc pięćset siódmym roku. W tysiąc pięćset trzynastym roku Hiszpanie pokonali przesmyk łączący Amerykę Północną i Południową. Później będzie on nazywany przesmykiem panamskim. W ten sposób odkryli nowy ocean i domyślili się, że aby dopłynąć do Indii, trzeba go przepłynąć. W tysiąc pięćset dziewiętnastym roku z Hiszpanii wyruszyła wyprawa dowodzona przez Ferdynanda Magellana, która składała się z pięciu statków. Popłynęli na południe wzdłuż wybrzeża Ameryki Południowej, docierając do krańca kontynentu. Pokonali cieśninę, nazwaną potem cieśniną Magellana, i wypłynęli na ten nowy ocean. W związku z tym, że podczas ich podróży pogoda była sprzyjająca, nazwano go Oceanem Spokojnym.
Magellan i jego ludzie długo płynęli, ale w końcu dotarli do Wysp Mariańskich. Potem przybyli do archipelagu Filipin. Tam byli zmuszeni walczyć z tubylcami, a Magellan poległ. Wielu członków załogi zmarło w wyniku chorób. Doskwierał im zwłaszcza szkorbut, którego przyczyną jest uboga dieta i wynikający z niej brak witaminy C. Mimo że na wyprawę wyruszyło pięć statków i dwieście siedemdziesiąt osób, to ostatecznie w tysiąc pięćset dwudziestym drugim roku do portu w Kadyksie wrócił tylko jeden statek, karaka o nazwie Wiktoria, czyli Zwycięstwo, a na jego pokładzie znajdowało się jedynie osiemnaście osób. Dowodził Bask, Juan Sebastian Elcano. Jako pierwsi ludzie w historii opłynęli oni kulę ziemską, a towary, jakie przywieziono z wyprawy, były tak cenne, że nie tylko pokryły koszty długiej podróży, ale też przyniosły duży zysk. Te nowe odkrycia geograficzne poszerzyły wiedzę Europejczyków o świecie. Znano już nie trzy, a cztery kontynenty: Europę, Azję, Afrykę i Amerykę, którą dopiero później podzielono na dwa kontynenty. Potwierdziła się teoria o kulistości Ziemi. Pokonano też strach przed potworami, które miały czyhać na dalekich oceanach. Europejczycy zapragnęli organizować kolejne wyprawy, by zapełnić nieznane białe plamy na ówczesnych mapach. Ekspansja kolonialna postępowała, przez co powstawały pierwsze światowe imperia. Wzbogaciły się państwa europejskie, gdyż statki z nowo odkrytych lądów przywoziły cenne kruszce i towary luksusowe, nieznane rośliny i zwierzęta. Z Ameryki do Europy przywieziono nowe zwierzęta: alpakę, indyka, lamę, ale też nowe i nieznane dotąd rośliny, z których wymienię ziemniaka, pomidory, paprykę, fasolę, dynię, awokado, agawę, cukinię, kukurydzę, orzeszki ziemne, słonecznik, ananas, marakuję, truskawkę, ziarno kakaowca, żurawinę, bawełnę, tytoń czy wanilię. Z kolei z Europy do Ameryki zawieziono konie, których dotąd tam nie znano, bydło, kota domowego, osła czy świnie, ale też rośliny: pszenicę, jęczmień, owies, ryż, żyto, banany, jabłko, granat, morele, wiśnie, owoce cytrusowe, burak, bób, kalafior, kapustę, len, soczewicę, soję, cebulę, marchew, por, seler, kokos, kawę i trzcinę cukrową. Zanim Europejczycy dotarli do Ameryki, rozwijały się tam cywilizacje stworzone przez Indian oraz na północy przez Inuitów. Najbardziej zaawansowane były cywilizacje w Ameryce Środkowej i w Andach. Ich osiągnięcia dotyczyły sztuki, architektury, astronomii, matematyki i medycyny.
Już w drugim tysiącleciu przed naszą erą w Ameryce Środkowej rozwinęła się cywilizacja Olmeków. To oni jako pierwsi w Ameryce opracowali własne pismo. Później z ich wynalazków korzystały późniejsze ludy. Do naszych czasów ocalały wielkie kamienne głowy, mające trzy cztery metry średnicy i ważące do czterdziestu ton. Olmekowie wykuwali je w bazaltowych skałach kamiennymi narzędziami. Potem na tym terenie żyli Majowie, a szczyt ich cywilizacji przypada na połowę pierwszego tysiąclecia naszej ery. Czasem badacze porównują ich do Greków. Majowie nie wykształcili zjednoczonego państwa. Wprowadzili zaawansowane obserwacje astronomiczne, które umożliwiały im opracowanie własnego kalendarza. Byli niezwykle zaawansowani technicznie i naukowo. Rozwijali zwłaszcza matematykę. Ale mogą się oni także poszczycić osiągnięciami kulturalnymi i rozwiniętymi sztukami plastycznymi. Ich pismo opierało się na znakach odpowiadających poszczególnym sylabom. W Tikal zachowały się po nich piramidy schodkowe wybudowane w siódmym wieku naszej ery, wysokie na czterdzieści siedem i trzydzieści osiem metrów. Na ich szczytach mieściły się świątynie. Do tej pory nie udało się ustalić, dlaczego Majowie pod koniec pierwszego tysiąclecia naszej ery opuścili swoje miasta. W efekcie ich cywilizacja podupadła. Aztekowie to państwo najsilniejsze politycznie i militarnie. W dwunastym wieku przybyli oni z północy na tereny dzisiejszego środkowego Meksyku. Podbili mieszkające tu plemiona, także Majów, a w piętnastym wieku stworzyli swoje imperium. Od podbitych plemion przejęli wiele dokonań. Rozwinęli też obróbkę złota, astronomię i matematykę. Inkowie z kolei mieszkali w Ameryce Południowej. Ich imperium było bardzo rozległe, a duża jego część leżała w zachodniej, górzystej części kontynentu, głównie na terenie dzisiejszego Peru, Ekwadoru, Boliwii i Chile. Budowali oni górskie drogi i wiszące mosty. W górach uprawiali pola, tworząc specjalne tarasy. Stworzyli kipu, czyli pismo węzełkowe. Opracowali własny kalendarz. Mieli rozwinięty system wierzeń i potrafili mumifikować zwłoki. Ich rzemieślnicy byli bardzo sprawni, czego dowodem jest złota płaskorzeźba przedstawiająca Boga Słońca. Zapamiętaj najważniejsze. Do przyczyn wielkich odkryć geograficznych należały między innymi niedobór szlachetnych kruszców i nowych ziem pod uprawę rolną, przeludnienie, utrudnienia w handlu ze wschodem po zdobyciu Konstantynopola przez Turków, rozwój nauki, techniki oraz kartografii. Dalekie podróże stały się możliwe także dzięki skonstruowaniu nowych typów żaglowców.
Pierwsze wyprawy zaczęli organizować Portugalczycy. Najpierw opłynęli południowy kraniec Afryki, a następnie dotarli do Indii. Z kolei Hiszpanie wysłali wyprawę pod dowództwem Krzysztofa Kolumba, która w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku dotarła do Nowego Świata, jak nazywano kontynent amerykański. Sfinansowali też wyprawę, która w latach tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia dwa opłynęła Ziemię. Kontynent amerykański przed przybyciem Europejczyków był zamieszkiwany przez Indian, z których największe osiągnięcia cywilizacyjne mieli Majowie, Aztekowie i Inkowie.